Obalanie polskich polityków, część pierwsza. Polska to od zawsze kraj tolerancyjny. Otóż nie. Za przykład obierają sobie Konfederację Warszawską, która nastąpiła w roku 1563. Ale nie wspominałem nic o tym, że Rzeczpospolita obojga narodów miała prawosławnych Rusinów, jak i Kozaków i trochę Litwinów. Jak i było dużo żydowskich kupców. A jaki był prawdziwy głos szlachty? Stanisław Orzechowski, szlachcic Rzeczypospolitej, pisał tak. Państwo musi być jednoreligijne, jeśli ma być silne. Jeśli państwo ma różnicę wiary, to doprowadza to do wojen domowych, chaosu i osłabienia władzy. Albo nasz król Zygmunt III Waza. Jako były protestant i dzisiejszy katolik mówię tak: państwo z tolerancją religijną nie jest dobre, bo prawosławni państwu bliżej im wiarą się podporządkują i nie stawią się do oporu przeciwnika. Ale była również druga strona, na przykład Jan Zamoyski. Państwo nie powinno karać obywatela za wiarę, bo to prowadzi do rozbicia Rzeczypospolitej. A głos przeciętnego szlachcica brzmiał tak: nie po to nasi ojcowie przelewali krew i walczyli z innowiercami, żeby teraz nam jakichś tu odmieńców sprowadzać. Wniosek z tego taki, że Rzeczpospolita rzeczywiście była wielowyznaniowa, ale tylko i wyłącznie na papierze. I to był główny powód do odbycia się owej Konfederacji Warszawskiej.